Chodź, mój tygrysie, chodź, chodź. Chodź. Ty jeszcze nie zjadłeś śniadania, ale ty dalej drepczesz, nie? Patrzcie, jaki to jest obżarcie. Stefan. Ale jazz hardkorowo świeci słońce. Ogon w dół, to już wiem, że nic nie będzie, ale jedziemy z kumplami się spotkać. Poszedł w górę. Wiecie, jaka jestem gapa? Ostatnio jak byliśmy z Waldim i znalazłem mój fant dnia, <laughs> czyli kurczę rożek, to go zgubiłem, ale wiedziałem, że tu będzie. Leży. Leży i czeka. Nikt go nie zabrał. Jesteś mój przyjacielu, mój. I siemanko. Jesteśmy. Z moim, kurczę, przodownikiem mojego wykrywacza. Jak widzieliście u Kapselka na wywiadzie, kto nie był, zapraszam na kanał Kapsel High Five. Tam jest wywiad, tam mówię o Wojtim, który mnie tak najbardziej tutaj chyba zainspirował do tego hobby. Także idziemy tuptać, może jeszcze dziku dojedzie, będzie fajnie. Po 3 sekundach pierwszy strzał. Jest tubka, a że tubka jest fantem najlepszym dla wszystkich detektorystów, czyli może być dobrze. Co u ciebie za pierwszy?
Medal dla kozy.
<laughs> Medal dla kozy. No proszę bardzo. To jak ja mam tubkę, ty masz medal dla kozy, no to to naprawdę się zapowiada grubo. Glimza nie zeszła, ale jest duże kółeczko. Dobra, nagrywamy. Albo będzie szok, albo będzie część ciągnika, co? Co masz? <laughs> Jest błotko. Dobra. Czar prys. <laughs> Czar prys. Jest kółko jakieś ciągnikowe albo coś i tyle. Kawałeczek lampy naftowej. Taki ten otok chyba z góry, ale jaki ładny. Serduszka. Piękny. Takie fanty i nie gaworzysz.
Plomba. Z krzyżyka to widzisz, zostało coś takiego.
O, ale kurde no.
Taka plomba, poczekaj, poczekaj.
Chodź mi ten krzyżyk. On jest taki purchlowaty, nie?
Strasznie, ale wyższy nie trzaskał z niego.
Ale wiesz, jak wsadzisz, to go tam coś wyjdzie z niego, nie? Ładny, no.
10, o, i to jeszcze z tego krzyżyka. Że tak powiem.
Ze środka.
No.
No tu masz dwa krzyżyki.
Nie, to jest jeden, tylko po prostu mi się...
Jak jeden?
No jeden.
A ten pasuje tam?
Tak, on z niego wypadł.
O.
I 10 fenuli węgla.
O kurde, złoto Weimaru. No ja pitole.
I podejrzewam, że od czegoś niebezpiecznego nakrętka.
Tak. <laughs> Złoto Weimaru jest petarda. Super. Pięknie tutaj jest. Chociaż to bagno wciąga bardziej niż wykopki. Patrzcie, kolejny krążek. Kolejny krążek. I teraz co to będzie? I co to będzie? Muszę... A, jakaś zawieszka od czegoś. Tak, ja tego nie wyczyszczę. O! Napisy się pojawiają. Dobra, wyczyszczę i pokażę. Jakaś marka narzędziowa, ty.
Kolega
Ausgabe numer 1, Werkzeugmarke. Zobacz.
się ucieszy.
Piękne, nie? Czekaj, jeszcze tylko nagram M72 i z tyłu też jest numerek 4567. Co ty myślisz?
Żebym miał okulary, ale widzę, że widzę bez okularów, że piękny, piękny układ cyfr. <laughs>
<laughs> No to tolotka do skreślenia.
No.
<laughs> Ładne, nie?
Mhm.
Co to będzie, jakaś marka narzędziowa?
Dokładnie.
Ale z dziurką?
Czemu nie?
Ale piękne. No naprawdę, takie coś to już jest petarda.
Piękna melina.
Piękne amelinium, ale zawsze jakiś tu jeszcze ma jakieś sygnowania. No kurka, to jest piękny. Fajny strzał. Fajny strzał, jest petarda.
Twój żeton.
Tam w oddali miałem na ostatnim wypadzie podstawkę od konika. Teraz mam od żołnierzyka. Co masz?
Nie wiem jeszcze?
Ale tu jakieś porcelanki, tu ta marka narzędziowa, czy co?
Sygnał.
Kurde, jakieś tutaj fantowne śmietnisko się robi. Ty się nie śmiej, ale zobaczysz film. Mini wibrator. <laughs> Czemu wy wszyscy macie takie skojarzenia? Waldi tu znalazł ostatnio korek taki <laughs> do zabaw. Ten mini wibrator. <laughs> Ja widzę stare chłopy im kurę to głowa siwieje, to coś tam szaleje, nie?
Dupa szaleje. Dobra.
A, żeś się nawalczył z tym błotem, co? Patrzcie, co za glimza, jak kurde na tych rosyjskich filmikach, nie? I wszyscy czekają i jest.
Kawałek blaszki.
Tak jest, ale walka była. <laughs> Tylko w Rosji oni z takiego bagna wyciągają hełmy, czołgi, bagnety, a my blaszki.
Czołgi.
<laughs> Z, takie PZ. Coś mi się kojarzy z religii, że taki... Wojtas, a ty i tak bez okularów jesteś, nie zobaczysz. Nie wiem, takie ameliniowe, ale takie P było, jak oznaczało Pana Jezusa, ale No ale to nie będzie medalik, to może jakaś plomba, coś tego, nie wiem. Nie wiem, co to może być. W wyświetlaczu tak folię biją. Kurde, ja tu się normalnie zapadam butami. Ja teraz wieczko od zegarka jakieś. Tak mi się wydaje, że coś to może takiego być. Teraz mam naprawdę petardę. Oj, czuję to, bo już zauważyłem kształty. Ja tego jeszcze nie czyściłem, ale zobaczcie, ja wam pokażę tak. Patrzcie, jak to zasysa. Tak to zasysa. Weź to. I proszę, szczoteczkę, mój prezent od dzika i czyść. Oj, czuję, że jest medalion, kurde. Tak mi wygląda. Nie tym, weź tym włosiem.
Kozy. Medalion kozy. Siódemka.
Co?
Zetka. Siódemka.
Siódemka.
A zetka albo Z.
Kurde, myślałem, że to jest pełne w środku, ale jakaś siódemeczka, na szczęście.
Szczęśliwa, szczęśliwa koza.
Zetka, a nie siódemka, Z. Kurde, ale fajne, nie? Petarda. Ja myślałem, że to jest pełne w środku. No i tak, kurde, mega fant, nie? Jest petardinio. Z jak co? <laughs> Zebra. No, raz czarno, raz biało. Raz jest grubo, raz jest słabo. Fajny fant. Patrzcie na to. Kurde, w tym błocie ja naprawdę jestem, zobaczcie, jak ja wyglądam. Ugnojony od klękania, kolana. Same błoto, ja tu się zapadam. Ale kawał srebra. Kawał srebra, kurde, wyszedł. Srebrny sztuciec. Czegoś takiego ja już dawno nie miałem. Naprawdę, jakie to jest ciężkie. Kurka. Chyba jest srebro, ale jest, na bank to jest srebro. To od razu wygląda na srebrne. Szkoda, że nie cały, tylko złamany. Ale by była petarda już po mega. Mega, mega petarda. I tak jest fajnie, bo są piękne zdobienia. No warto. Kurka, ostatnio Waldi tu kopał dziwactwa. Naprawdę, teraz patrzcie. Cyk, wyskoczyło na tą stronę. I co to będzie? Jest jakieś petardinio. Co to, kurde, jakiś joda? Nie. O kurde! Wojty! Dawaj! Ale petarda! Ożeż, kurde, aż mi łapy się zaczęły trząść. O ja pierdzielę, szybko chodź! Ale mistrzostwo, dawaj, dawaj! Ale petarda nad petardami, co to jest? Ożeż, szok! Ale mega, ty! Kurde, takiego czegoś w życiu nie było. Patrz.
O kurde. Piękny orzeł. Głowa orła, korona.
Ale strzał, co?
Cudo.
Ożeż, panie.
No mistrzostwo, nie?
Zagadka. Z orła z tablicy?
Nie wiem, ale jakie to jest ten, nie?
Godło? To jest duże godło.
No.
Jakby z godła, wiesz?
Może być, nie?
No.
Ale strzał. Strzał, co? <laughs> Ja pierdzielę, no szok.
Szukamy reszty.
Ale petarda. Wojty, jak on by był cały, <laughs> kurwa, to ja bym, nie wiem, tu padł na zawał. Kochani, naprawdę, chcecie oglądać takie petardy. Subskrypcje, dzwoneczki, bo to jest mistrzostwo, kurde. Taką głowę orła, to chyba nie jest nasz polski, ale to jest i tak mega, mega, mega petardinho. Patrzcie, dotarł Mario, wyczyścił. I patrzcie, co tu jest jeszcze. Rostfrey, a tu jakieś man, BG.
No i bicie jeszcze.
No i bicia, faktycznie są inicjały. Ożeż, panie.
Sygnały wysypkuję.
Dobra, machaj, ja będę kopał tu.
<laughs> To jest ciąg dalszy. Patrzcie, patrzcie, to jest naprawdę ciąg dalszy tego orzełka. No jest grubo. Podsumowanko robimy z tego, co tu wyszło. U Wojtasa jest piękne złoto Weimaru, piękna plombunia, no ten tutaj. <laughs> Ale żeś położył, kurde, no. Mówi, że to gadżet erotyczny i koło krzyżyka. <laughs> Ale to fajny ten krzyżyk, no. Dwa w jednym, kurczę. Mogło być coś mega, nie? A u mnie też nie wiem, co to jest. Tu jest od żołnierzyka. Piękny nożyk. Zresztą jego części, nie nożyk. Petarda. Zetka. Marka narzędziowa, ale mi tu nie łapie. No i kurczę. Orełek niestety nie udało się znaleźć nic poza tym. Ale to i tak jest mega, mega, mega strzał. Patrzcie, ani jednej monety nie mam. Ani jednej monety nie mam, a wcale nie trzeba być, kurczę, mega uchachanym, żeby mieć monetę. Jak dla mnie mega petarda. Fajny, nie? Orzełek? Ładny, nie? Jest, kurde, mistrzostwo. Także kochani, jak wam się podobało? Wiecie, co macie zrobić. Czarne kciuki, dzisiaj to jest w ogóle czarny też już. Czarne kciuki, subskrypcje. Do następnego, lecimy na chatę. Na razie.
'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor.
'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Don't be afraid of falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly.